Cześć, tu Justyna, a to kolejny odcinek Słuchowiska Pogadajmy o życiu oraz już 11. odcinek podcastowego kalendarza adwentowego. Jeden z tematów, który proponowaliście bardzo często, żeby poruszyć w tym cyklu, to święta w przypadku osób, które tych świąt nie lubią. Co mają ze sobą zrobić? W jaki sposób odciąć się od tego wszędzie panującego klimatu świąt. I chociaż wydaje się to trochę nielogiczne, że ktoś, kto nie lubi świąt, słucha takiego cyklu, ale wiem, że wśród słuchaczy, którzy lubią słuchowisko Pogadajmy o życiu i lubią, kiedy towarzyszę im odcinkami <laughs> w ich codzienności, to wiem, że też słuchacie tego cyklu, więc to jest taki odcinek też dla Was. Pomyślałam sobie, że przygotuję takie rzeczy, które można robić w świątecznym czasie, tak żeby one się z tymi świętami nie kojarzyły zbytnio, a tak żeby wykorzystywały ten czas, który jest nam dany niejako arbitralnie z góry. Po prostu jest wolne, w telewizji jest dość bogata oferta, ale są to zazwyczaj filmy świąteczne, koncerty świąteczne, programy związane ze świętami. I rozumiem, że to może po prostu pewne osoby drażnić. W związku z czym dzisiaj pomyślałam sobie, że pogadamy sobie trochę o rozrywkach, które <laughs> można uprawiać w czasie świąt, wykorzystując wolny czas. Więc oczywiście zacznę od pierwszej, którą niedawno odkryłam. Jest to układanie puzli. Ja wiem, że to nie brzmi w ogóle ani atrakcyjnie, ani ciekawie, <laughs> ani jakoś emocjonująco, ale zauważyłam, że wielu z nas, odkąd pracuje zdalnie w domu, to trochę traci ten rozdział pomiędzy życiem prywatnym a życiem zawodowym. Nie do końca jest nam łatwo określić, gdzie jest praca, a gdzie jest dom, kiedy ta praca się kończy, kiedy mamy już wolne. Przez co jesteśmy coraz, paradoksalnie, coraz bardziej przemęczeni. Praca z domu może mogła się tak jawić, że to jest taka praca na pół gwizdka. Wiem, że wiele osób miało takie podejście do pracy zdalnej, ale ten rok nauczył nas tego, że praca zdalna niczym się nie różni od pracy takiej w biurze. Oczywiście są oczywiste różnice, że wykonuje się z domu, że nie trzeba jechać do biura, że nie widzimy się fizycznie z ludźmi, że możemy pracować w piżamie, że możemy sobie w każdej chwili, nie wiem, pójść do własnego łóżka i z tego łóżka pracować. Nie będę mówiła o oczywistościach. Ale jeżeli chodzi o samą technikę pracy, to Różni się ona naprawdę w niewielkim stopniu. A czasem jest nawet tak, że przez to, że ta praca wykonywana jest w inny sposób, trzeba jej wykonać dużo, dużo więcej, żeby dorównać temu systemowi biurowemu. I tutaj szczególnie mówię, jeżeli się pracuje w zespołach, jeżeli się trzeba zburzować, zrobić burzę mózgów z kimś i tak dalej, i tak dalej. W tym roku, mimo że połowa tego roku minęła mi normalnie w pracy na etacie, co prawda zdalnej, ale jednak pracy, a pół mi mija już powoli takiej pracy samodzielnej. Praktycznie mogłabym to nazwać freelancem, ale to do końca freelancem nie jest. <clears throat> To powiem szczerze, że to ta druga połowa roku jest tym czasem, w którym ja kompletnie zatraciłam te podziały, kiedy jest praca, kiedy nie jest praca, kiedy ja jestem w pracy, a kiedy nie, kiedy muszę czuwać, a kiedy nie. No, po prostu jest to właściwie cały czas. W związku z czym jakoś na początku listopada obudziłam się tak zmęczona. Znaczy obudziłam się, to jest takie trochę metaforyczne, bo każdy poranek po prostu był dla mnie trudny i potem nie mogłam zasnąć i ta głowa cały czas była pełna galopujących myśli pod tytułem co jeszcze muszę zrobić, co jeszcze muszę zrobić, z czym nie wyrabiam, czego jeszcze nie zdążyłam zrobić, o czym jeszcze nie pomyślałam, a z czym się spóźniłam. I to była taka samonapędzająca się spirala. W związku z czym pewnego dnia przypomniały mi się puzzle, że mam w domu puzzle i że kilka lat temu ułożyłam jakieś tam, które miałam w domu rodzinnym i przyniosło mi to olbrzymią ulgę taką psychiczną, nawet fizyczną, ponieważ po prostu siedziałam i byłam skupiona tylko na jednej rzeczy. Więc postanowiłam sobie te puzzle wyciągnąć i zaczęłam je układać. Ja zazwyczaj, kiedy układam puzzle, to albo słucham jakiegoś audiobooka, albo oglądam sobie jakieś filmy dokumentalne, więc wtedy zrobiłam podobnie <clears throat> i wtedy zrelaksowałam się naprawdę maksymalnie. I dołączyłam sobie to układanie puzli przez 2 dni do takiego rytmu dnia, więc kiedy na przykład odrywałam się od jednego zadania i miałam już od razu wskoczyć w drugie, to siadałam na chwilę do tych puzli i sobie tam je układałam. W związku z czym, że ja działam na takiej zasadzie, że jak coś mi się podoba, to od razu muszę mieć wszystko. <laughs> Więc kupiłam sobie jeszcze wiele innych kompletów puzli i trafiłam na takie, które mnie zachwyciły. Ja zawsze układałam tylko 500 puzli, to było 1000. Świetny rysownik, w ogóle przepiękne obrazy i tak dalej. Więc sobie układałam jeden z tych obrazów. Zajęło mi to chyba 4 albo 5 dni. Oczywiście nie całych, tylko tam po parę godzin. I powiem wam, że oderwanie się właśnie od elektroniki, Takie, nawet ja bym to nazwała takim uziemieniem siebie, bo ja układałam te puzzle na podłodze, bo one są dość spore, a my nie mamy takiego dużego stołu w domu. I to było naprawdę takie bardzo relaksujące i polecam to każdemu właśnie w okresie świątecznym. Jeżeli macie ochotę na przykład na obejrzenie jakiegoś filmu dokumentalnego, a wiem, że wielu, czy w ogóle jakiegokolwiek filmu, wiem, że też wiele osób ma takie podejście, że szkoda im czasu na tylko i wyłącznie siedzenie, więc układanie puzli i na przykład przyswajanie jakiegoś audiobooka, albo właśnie oglądanie filmów w tle, albo po prostu słuchanie sobie na przykład radia, jakichś audycji radiowych, czy w ogóle muzyki, albo bycie w ciszy. To serdecznie właśnie polecam puzzle do tego. Oczywiście dla mnie to są puzzle, dla kogoś innego to może być jakaś łamigłówka, wyszywanie, cokolwiek manualnego, co w jakiś sposób was od tego całego świata, który pędzi, każe nam cały czas myśleć, czuwać, być czujnym, to polecam wam właśnie takie odseparowanie się od tych treści. Jeżeli ktoś nie lubi świąt i chce w jakiś sposób wykorzystać ten czas do tego, żeby w jakiś sposób się wzbogacić, to wydaje mi się, że świetną opcją jest nadrobienie różnych treści, które są związane z kulturą. Na przykład oczywiście są to książki, na przykład nadrobienie twórczości Olgi Tokarczuk, naszej najnowszej noblistki. Wydaje mi się, że każdy z nas już chyba ma dzisiaj książkę Tokarczuk na półce swojej, ale nie każdy czytał. Ja na przykład należę do osób, które nie przeczytały do końca ani jednej książki Olgi Tokarczuk. W związku z tym na pewno <laughs> bym chciała nadrobić i wydaje mi się, że w okresie właśnie tym świątecznym właśnie do puzli puszczę sobie jakiegoś audiobooka, bo ja jestem akurat fanką wielką audiobooków, ale to jest też świetny moment na to, żeby pójść do teatru. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że dzisiaj są ograniczenia i że teatry nie funkcjonują, ale przecież jest też coś takiego jak teatr telewizji. I wiem, że nie każdy z was ma telewizję, że nie każdy z was lubi to, że na przykład tam o 22 musi usiąść przed telewizorem, żeby coś obejrzeć, ale na szczęście żyjemy w XXI wieku i mamy coś takiego jak VOD. I na VOD.tvp.pl możemy znaleźć całe archiwum wszystkich, znaczy chyba nie wszystkich, ale bardzo, bardzo wielu sztuk teatralnych właśnie wystawionych w Teatrze Telewizji z genialną obsadą. I ja naprawdę jestem wielką fanką zarówno polskiego teatru telewizji, chociaż to jest taka miłość całkiem od niedawna. Dlatego, że jak byłam mała i z tego co pamiętam, to teatr telewizji leciał w poniedziałki. I kiedy widziałam ten taki bardzo charakterystyczne logo takiego telewizorka, w którym właśnie było No były takie, no zobaczcie sobie w Google. To miałam takie, o nie, to jest te strasznie dziwne filmy w ogóle, bo no, nie rozróżniałam teatru, telewizji od filmu, bo no po prostu nie rozróżniałam tego i zawsze teatr mi się wydawał taki zbyt teatralny, <laughs> nomen omen, że było to takie bardzo zawsze trudne tematy, zawsze była gorsza scenografia niż w filmach, prawda? Czy dla mnie wtedy były dziwne kamery, bo to były kamery przecież telewizyjne, a nie filmowe, więc klatkaż był inny i tak dalej. To Krzysio by mi wszystko wytłumaczył, na czym to polega. Mi to tłumaczył wiele razy, ale ja nie pamiętam. No i też jakby czasami język był trudny, bo był na przykład jakiś starodawny i tak dalej, więc no, gdy byłam mała, to teatr telewizji jawił mi się jako rozrywka dla dorosłych, nuda i tak dalej. Ale kiedy stałam się dorosła, czy tam trochę podrosłam i na przykład widziałam kilka ciekawych spektakli i zaczęłam na teatr patrzeć trochę inaczej, bo poznałam na przykład różne gatunki teatralne, że może być przecież i dramat, może być komedia, może być farsa, może być wiele innych różnych, znaczy no nie aż tak wiele, ale że może każdy w teatrze znaleźć coś dla siebie, to w ogóle zaczęłam sama do teatru chodzić. Co prawda chodzę dość rzadko niestety, bo wciąż jakoś wydaje mi się, że to jest taka rozrywka bardzo elegancka. Na szczęście właśnie, oglądając teatr telewizji nie muszę ubierać rajstop, szpilek, pięknego płaszcza, płacić grubych pieniędzy za bilet, bo do dobrych teatrów bilety są bardzo drogie, już nie mówiąc o tym, że sprzedają się na pieńku. I teraz polecę Wam kilka spektakli, które ja uwielbiam. Pierwszy, jaki chcę Wam polecić, to Afera Mięsna. Dla wszystkich fanów historii, szczególnie tej nowożytnej, PRL-owskiej, każdy pewnie kojarzy historię afery mięsnej, tak zwanej, w której skazano na śmierć kilka osób, dość takich prominentnych w tamtych czasach, za oszukiwanie na dostawach mięsa i w ogóle na sprzedaży mięsa, które wtedy było towarem bardzo deficytowym w Polsce. No i jest przedstawiona właśnie sztuka na temat tej sprawy. Jest to sztuka w reżyserii Janusza Dymka z obsadą Andrzeja Franczyka, Marka Lewandowskiego, Andrzeja Konopki, Bogdana Kalusa czy na przykład Lecha Łotockiego. Jest to całkiem nowa sztuka, ale znajdziecie też na przykład spektakle z 1979 roku, jak na przykład Kartoteka, jeszcze starsze oczywiście można znaleźć, ale Kartoteka jest Też jedną z moich ulubionych pozycji tutaj. W roli głównej można zobaczyć Gustawa Holoubka, a w roli reżysera występuje tutaj nikt inny jak Krzysztof Kieślowski, mój ukochany polski reżyser. Oczywiście znajdziecie też takie klasyki jak Macbeth, jak Hamlet, jak Śluby panieńskie, jak Odprawa posłów greckich, jak Ferdydurkę. W związku z czym jest to też świetna opcja dla wszystkich licealistów, którzy muszą nadrabiać lektury szkolne, więc można po prostu zobaczyć dramaty w roli, czy w takiej postaci, w jakiej one są w ogóle napisane i odtworzone wreszcie, a nie tylko, bo jakby sztuki teatralne trudno się czyta, kiedy są po prostu tylko napisane. Jest też jeden z moich ulubionych spektakli, czyli Rybka Kanero. To jest komedia, też ze świetną obsadą w reżyserii Juliusza Machulskiego, więc bardzo Wam polecam tę sztukę. Tam jest też fenomenalna obsada, ponieważ jest Andrzej Zieliński, Ewa Wiśniewska, Cezary Pazura, Katarzyna Warnke, Piotr Głowacki, Dawid Ogrodnik, Maja Ostaszewska, Cezary Kosiński i Jan Englert. Więc no, już sama obsada powinna wszystkich zachęcać. Jest to oczywiście pogrzeb, cała akcja toczy się na stypie. Nie no, jest, pamiętam, że oglądałam, kiedy pierwszy raz zobaczyłam Rybkę Kanero, to po prostu płakałam ze śmiechu. Więc wydaje mi się, że spędzenie sobie czasu z fenomenalnymi spektaklami teatru telewizji w święta, tych spektakli i przedstawień w tym archiwum VOD TVP.pl jest ponad 200, więc naprawdę jest co oglądać. Też Wam bardzo polecam Norymbergę, teraz widzę, że też jest. I tutaj jeszcze jest jeden spektakl z Marianem Opanią. Jest to sztuka, która się nazywa Matka brata mojego syna, też jest świetna. Więc bardzo Wam serdecznie polecam. Nie będę teraz tutaj klikać, bo zajęłoby mi to chwilę, ale przejrzyjcie sobie po prostu archiwum i jest tych przedstawień mnóstwo. I naprawdę jest od sasa do lasa, bo są i komedie, i są takie bardzo historyczne przedstawienia. Mówię tutaj na przykład o sztuce Śmierć rotmistrza Pileckiego, czy spektakl pod tytułem Karski. Ale jest też dużo właśnie czy dramatów, czy komedii. No, coś świetnego, więc bardzo Wam polecam. I wydaje mi się, że te kilka świątecznych dni naprawdę można spędzić na chłonięciu polskiej kultury, polskiego teatru. Kolejną opcją, którą można wykorzystać w święta, tak żeby nie spędzać tych świąt w świąteczny sposób, ponieważ Mamy dość tej świątecznej atmosfery. To są wycieczki za miasto. I teraz dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że wszyscy mieszkamy w jakimś miejscu, które świetnie znamy, ale które nie wydaje nam się wcale takim fajnym, atrakcyjnym miejscem, ponieważ je dobrze znamy, ponieważ nic tutaj nie ma ciekawego i tak dalej. I jeżeli myślimy o wyjeździe, to myślimy o jakiejś takiej wycieczce do innego miasta albo gdzieś do jakiejś takiej atrakcyjnie turystycznej miejscowości. A prawda jest taka, że wiele atrakcji czeka nas naprawdę w promieniu, nie wiem, 50 kilometrów od naszego domu. I my sobie czasami robimy takie wycieczki. Na przykład ja całe życie jeździłam na wakacje do mojej babci i tam, szczerze powiedziawszy, się strasznie nudziłam, <laughs> bo był to środek Polski, w pobliżu nie było żadnej wody, więc byłam skazana tylko na pola. Też nie było gór, więc nie było żadnej takiej atrakcji, wiecie, typu morze, góry, czy tam w ogóle rzeka, czy jezioro, czy cokolwiek. Musiało nam starczać podwórko moich dziadków i takie wiejskie ulice, drogi, po których jeździłam rowerem. No ale ileż lat można tak spędzać wakacje. No i niestety właśnie nie wiedziałam, że wokół jest tyle ciekawych miejsc i gdybym pewnie była trochę starsza wtedy, albo gdyby rodzice wiedzieli, gdyby jeszcze wtedy był internet, to myślę, żebyśmy na przykład jeździli sobie na jakieś skałki, czy do wąwozów, na przykład, nie wiem, tam jest obok zaraz Bałtów, w którym jest ten taki park jurajski, coś w tym stylu. No dobra, to jest akurat taki przykład z miejscowości, gdzie mieszkają moi dziadkowie, ale dużo jest takich miejsc wokół nas, które są przepiękne. Nawet w Warszawie można sobie pojechać nad Wisłę i to nie mówię o tych dzikich plażach po prawej stronie Wisły, skąd widać centrum od razu, ale na przykład właśnie w okolicach Białołęki, tam są przepiękne miejsca. Czy, nie wiem, czy już nie jest Tarchomin? W każdym razie takie najbardziej przemysłowe gdzieś tam rejony Warszawy i tam są przepiękne plaże, przepiękne takie rozlewiska Wisły. Albo na przykład niedaleko od Warszawy jest taka miejscowość jak Słopsk. Teraz tam jest taki zalew zrobiony przepiękny, ale zaraz obok tego zalewu płynie rzeka Fiszor i rzeka Fiszor jest przepiękną rzeką, w której można się kąpać, jest czyściutka woda. Jest co prawda dość płytko, ale my tam sobie jeździmy zawsze tak pod koniec maja, czerwca, kiedy już jesteśmy głodni lata, ale to lato jeszcze nie nadeszło i jeździmy sobie właśnie nad Fiszor pochodzić, pobrodzić w wodzie. No, mnóstwo jest takich pięknych miejsc. Na przykład na Śląsku są to wszystkie tereny poprzemysłowe, które zaczęły odżywać po tym, jak Jak zamknięto na przykład kopalnie czy różne fabryki i jak natura przejmuje znowu kontrolę nad tymi miejscami, które jej odebrano. Więc dużo jest takich pomysłów na to, żeby trochę się odciąć od bombek, Mikołajów, od czekoladek, dzwoneczków, a żeby zrobić coś dobrego dla siebie. Więc moje trzy propozycje spędzania czasu w święta, jeżeli się tych świąt nie lubi, to jest skupienie się na sobie. Pierwszy to taki relaks mentalny, fizyczny, skupienie się na jakiejś jednej prostej czynności. Poza tym taki aspekt układania puzli, czy wyszywania, czy robienia jakichś takich małych robótek jest taki, że on nam daje taki plus, że coś robimy i kończymy jakiś projekt od początku do końca. Na przykład dla mnie to jest ważne. Daje mi to poczucie satysfakcji. Druga opcja to jest nadrobienie wszystkich kulturalnych zaległości i tutaj szczególnie mówię o tym, żeby obejrzeć sobie wspaniałe spektakle Teatru Telewizji na VOD tvp.pl. Bardzo Wam serdecznie to polecam, one są wszystkie za darmo, a jest ich ponad 200 i są naprawdę fenomenalne, od takich naprawdę sztandarowych sztuk typu Hamlet, Macbeth, Ferdydurke, Mistrz i Małgorzata i tak dalej, po najnowsze spektakle poruszające bardzo aktualne problemy, o tak. I jeszcze wycieczki takie krajoznawcze, poznawanie miejsca, w którym mieszkamy albo z którego pochodzimy, zwiedzanie miejsc, które nas zawsze interesowały, a o których zapomnieliśmy. Życzę Wam tego, żebyście spędzili te święta mimo wszystko bardzo dobrze, żebyście jak najwięcej dla siebie z tego czasu wyciągnęli i czekam na Wasze pomysły, w jaki sposób można jeszcze ten czas wykorzystać. I dajcie znać, polećcie mi jakąś fajną sztukę, bo z tych 200 spektakli, które tam mam do wyboru, to oczywiście nie jestem w stanie wszystkich obejrzeć naraz, więc chętnie posłucham Waszych rekomendacji co do przedstawień. Bardzo Wam dziękuję i słyszymy się już jutro. Do usłyszenia.